Cześć, mam z tej strony axo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Raft. No jak dobrze pamiętamy lub nie, popełniłem największy błąd i zacząłem grę od nowa. Tak jakoś to wyszło. Przypadkiem. Dobra, tego tutaj mamy. Dobrze widzimy lub nie, samouczek. O Jezu. Pamiętajcie, patrzcie, co klikacie. No, policja, no. Idź pan. Idź pan mnie stąd. Co za hamidło małe. A to już normal. Dobra. Sobie bierzemy. Chyba w śmieciach to było. Sorry, że się nie odzywałem, ale już tak mam, okej. To jest już taki nałog, że ja się nie odzywam. Musimy się trochę... No. Co ja mam teraz zrobić? No, idzie. Okej, takie coś z takiego czegoś mamy. No ale tam mamy skrzyneczkę. Skrzyneczkę, beczkę. <laughs> Ale klikałem szybko. Bim bum.
No, ten tutorial jest najgorszy. Dobra. No i reklama. Dobra, witam was po krótkiej przerwie, oczywiście na nasze ukochane reklamy. I zrobiłem złą rzecz. Really? Sarah? No dobra. Brat po prostu stoi. Ja potrzebuję czwarty level, a ja nie mam czwartego levelu. <laughs> Oczywiście żartuję. Muszę stworzyć nowego, bo inaczej bum bum. Chyba też budując się dostawało tego. Więc zrobimy sobie drugie piętro. A wiedziałem, żeby to zrobić, bo teraz mi się by skończyło. No, wreszcie.
Głodni jesteśmy, to musimy... To zjem. Wypiję wodę i jeszcze raz zjem. Czego nam brakowało tam? Śmieci tego, okej. No ale ja nie mogę. <laughs> No mi kazał, a ja nie mogę. Co to za oszustwo? <laughs> Oczywiście serio, tak serio się nie popłakałem, po prostu to było dla żartów, jakby ktoś nie zrozumiał. <laughs> No czemu nie złapałeś tych śmieci? Czemu nie złapał tych śmieci? Dlaczego? Czemu? Czemu, bro? Czemu? Jeszcze jeden. Jeszcze jedne śmieci. To nie będą chyba śmieci. Te to nie są te. No są śmieci, ale nie śmieci. To jest ta słoma. Słoma, słoma. Serio, ja nie wiem, ja jestem trochę upośledzony. No, albo ta postać jest taka upośledzona, że trafić w beczkę nie... O co ten... O co się rekin. No, ale to nie podpływaj, chłopie. Bo jak z beczki dostuniesz, to ino rus polecisz. Ino rus, chłopie. Czekaj to. Poczekam trochę. Co trochę poczekam, zanim zrobię ten... No. Dobra.
Robimy sobie skrzynkę, którą oczywiście możemy wykorzystać tylko raz. A jednak nie zrobimy. Nie zdążyłem. Do tego nie lubię nagrywać raft. Ty chamie mały. Leć mnie, idź mnie stąd. Panie, idź. Idź, bo jak szturchnę, to i Norus pójdziesz. <laughs> I Norus pójdzie. To zobaczy. Co to jest twarda ręka. No, tylko tu podpłyń. Tylko tu podpłyń, ty rekinku. To zobaczysz. Oj, zobaczysz. Jak ci wbiję w oko, to zobaczysz, szczepionkę ci walnę. Szczepionkę dostaniesz. Tylko nie w szczepionkę. <laughs> Dziś mam bardzo dobry humor. A i przez tego rekina mam coraz gorszy, bo on mnie wkurzają. Nie, po co mi dwie drabiny? A, no tak, trzeba zrobić te patyki trzeba zrobić. Aha, pilary mam dopiero od piątego levelu. Ojej. Dobra, to pobudujemy ścianki. Pyk, pyk. Dobra. O, śmieci. Ja lubię śmieciu. Jest, jest, ja lubię. <laughs> Jezu. Nie wiem, dlaczego ja tak na tych odcinkach tak mało się odzywam. Może dlatego, że dawno nie nagrywałem i jestem trochę upośledzony i nie lubię gadać. Może lub nie. Wchodzę na drabinę i rzucam z góry. Ha, mówiłem. Ja wiedziałem. Ja wiedziałem po prostu. To było w mojej głowie i ja to wiedziałem. Nie, nie pomogę ci. A, nie musimy tworzyć łódki, żeby płynąć. Jednak musimy.
No ale ja nie mogę. Nie mogę, bo ja muszę mieć to, więc ja muszę zrobić to. Lina. Lina i dwie deski. Linuć, linuć i dwie duszku. Linuć? Nie mogę zrobić linuć. Dobra, już się uspokajam. Już się uspokajam. Nie, no nie wierzę. No ja wiem, że mam side quest, ale... Płynąć do wyspy? Dobra, już płynę, czekaj. <laughs> Mnie ciekawi tylko jedna rzecz tutaj, wiecie? Ja zaraz wam pokażę, co mnie ciekawi. Jak sobie zbiorę te dyski. Dobra, wam pokażę, co mnie ciekawi tutaj. Nie wiem, na którym to jest levelu. No, ja nie wiedziałem, na którym to levelu. O, to. Ja chyba będę mógł pływać, nie wiem. Czekajcie, bo mam coś tutaj. O. No ale ja nie mogę. Ja not mogę. Ja nie mogaju. Ja not mogaju. Czego ty nie rozumieju? Oni nie rozumieją. Oni nie ponimają. Że ja nie mogaju. Klikaju w toju. Jest. Przyspieszymy sobie to, bo nie chcę mi się czekać. Dobra. No nie wytrzymam zaraz. Ile ja potrzebuję? Nie zdążyłem. A jednak zdążyłem. Widzicie, jaki ja mądry człowiek jestem. Trafi mnie coś zaraz. No serio? Jeszcze mi się to zepsuło. No co, otwieram ekwipunek, to jest reklama, no. Obiecuję, że jak teraz będzie reklama.
O Boże, głupie Temu. Jak ja nienawidzę Temu. Temu, bo czemu? Bo nie lubię Temu. O, okej. Okay. Się samo do ręki, dobra. Czyli musimy 8 desek. Jej. Już mniej desek. Już tylko 7 deseczek. Aha. No, ty lepiej tu nie podpływaj, ty się tak nie zanurzaj i tu nie podpływaj lepiej, bo chłopie, jak dostaniesz bombę w szczepionkę, to ino rus pójdziesz mnie stąd. I tu już nie wrócisz, kolega będzie musiał ci pomóc. A ja nie mam zamiaru się tutaj nad tobą litować. O nie, o nie. Ja nie jestem aj. Mówić nie umiem. Litościowym człowiekiem. Jestem bardzo niemiłym człowiekiem. Może, że zostawiłeś suba i łapkę. I was też zachęcam do zostawienia suba i łapki. Może, że już subskrybujesz, to Sigma jesteś. Jak łapkujesz, to też Sigma. I najlepiej zostaw jakiś komentarz. To też będziesz jeszcze większą Sigmą niż jesteś. Co ja w ogóle gadam? No. Arnold, ale ja siebie kocham. Proszę opuścić teren przedszkola. <laughs> To jest śmieszne, nieśmieszne żarty. Nie chce mi się montować tego odcinka, ale muszę, bo oczywiście reklamki. A reklamki nie mają klamki. A ja mam klamki. Tak, mam klamki. No. Na przykład od okna. Inventory is full. Full, full. Not, not full. Not. No nie wytrzymam na nie. Pamiętaj, Dawid. Musisz kliknąć na to. Teraz to sobie ładnie przyspieszymy.
Bo mi się nie chce czekać 10 minut. Czy ja właśnie straciłem? Mam nadzieję, że nie, nie straciłem. Sigma, Sigma, bo... Dobra, dobra, nie, ja się już uspokajam, przepraszam was bardzo. Ja już jestem spokojnym człowiekiem. Wreszcie mogę to stworzyć. Wow. Nie, czy... Nie! Źle to położyłem. Upgrade, upgrade. No, ja no mogę upgrade'u. Dobra, co ja gadam w ogóle? Dobra. Ja kończę ten brainrot odcinek, tylko... O Jezu. <laughs> Czekajcie. Tylko jeszcze mała informacja. Poczekajcie. Spadaj. Arnold. A właśnie, teraz Arnold. I dobra. I mała wiadomość dla was. Teraz, jak nie zostawicie chociaż dwóch łapek w górę. Nie no, nie wytrzymam zaraz. Mówiłem, że szczepionkę dostaniesz. Idź mnie stąd. Idź. Idź. Idź i tu nie wracuj. Tu wrócisz? To znowu szczepionkę dostaniesz. Dobra, tylko zbiorę drewno. Właśnie, jak dopóki nie zostawicie dwóch łapek, bo widzę, że pięć łapek to dla was chyba za dużo, to będzie nowy odcinek. Dzisiaj zrobiłem wam na litość, więc macie nowy odcinek. I pozdrawiam osobę, która dała chociaż jednego lajka pod ostatnim filmem. Jesteś największą sigmą, jaką widziałem. Nie ma większej sigmy od ciebie. A wiesz dlaczego nie ma większej sigmy od ciebie? Bo nikt nie lajkuje moich filmów. Więc jak zobaczę, że ta sama osoba zostawiła lajka, a inna osoba nie zostawiła lajka, to tak będziesz sigmą, chłopie, że... Albo kobieto, ale to chyba raczej chłop był. No, ale dobra. Nie interere, bo kici kici. Dobra. I tego. A właśnie. Dzięki, na razie, bye.